Witamy na kanale Promotheus Polska.
Klapki damskie lub męskie kosztują 29 zł 99 groszy. Grill kempingowy kosztuje 79 zł 90 groszy. Czajnik elektryczny szklany kosztuje 39 zł 99 groszy. Klapki damskie lub męskie kosztują 29 zł 99 groszy. Samochodzik z kolekcji Szybcy i Wściekli kosztuje 14 zł 99 groszy. Bańki mydlane z wiatraczkiem kosztują 11 zł 99 groszy. Samochodzik Crash Car kosztuje 19 zł 99 groszy. Prześcieradło z licencją kosztuje 29 zł 99 groszy. Poduszka Topcool znak zarejestrowania kosztuje 14 zł 99 groszy. Poduszka ortopedyczna Topcool znak zarejestrowania kosztuje 34 zł 99 groszy. Komplet zasłon kosztuje 99 zł. Szklanka z ozdobnym uchem kosztuje 14 zł 99 groszy. Składany puf ze schowkiem kosztuje 34 zł 99 groszy. Torba termiczna kosztuje 29 zł 99 groszy. Zestaw trzech pojemników na żywność kosztuje 19 zł 99 groszy.
Naczynia do deserów, sztućce lub podkładki kosztują 9,99 zł. Zestaw piknikowy kosztuje 29,99 zł. Obrus ceratowy kosztuje 14,99 zł. Książki dla dzieci kosztują 7,99 zł. Grecja Wyspy w cenie promocyjnej 24,99 zł. T-shirt męski, 2 pak kosztuje 29,99 zł. Shorty damskie kosztują 29,99 zł. Piżama damska kosztuje 24,99 zł. Buty do wody za 19,99 zł. Plecak turystyczny lub torba na ramię kosztuje 99 zł. Kubek porcelanowy z brelokiem kosztuje 19,99 zł. Koszulka dla taty za 39,99 zł. Skarpety dla taty w prezentowym pudełku kosztują 9,99 zł.
Klocki Lego są dostępne w cenie 99 zł. Golarka lub trymer kosztuje 49 zł 99 groszy. Alkomat BREZZA3 kosztuje 99 zł. Zestaw obiadowy kosztuje 149 zł. Projektor Vivid Pro 200 ANSI lumenów 1280p kosztuje 229 zł. Lodówka turystyczna o pojemności 24 litrów z dwoma wkładami kosztuje 49 zł 90 groszy. Wideorejestrator samochodowy Mensa 4.0D jest dostępny w cenie 94 zł 90 groszy. Frytkownica dwukomorowa z okienkiem kosztuje 399 zł.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.